Cześć wszystkim, z tej strony ThePlayer i witam w pierwszym odcinku panelu o Chelsea. W takich panelach będę się wypowiadał na temat sytuacji w Chelsea, plotkach transferowych, etc. Pierwsze odcinki z tej serii będą o obecnej sytuacji Chelsea, o składzie i o tym, jak na stan obecny widziałbym przyszłość mojego ulubionego klubu piłkarskiego. Co do części z Was, która wyczekuje odcinków z kariery Wolverhampton, spokojnie, to też będzie się pojawiać, jak i ogólnie karierę na tym kanale. Dzisiejszy odcinek jest o sytuacji menedżerskiej. Na stan 5 marca 2023, a najbliższy odcinek z panelu będzie o sytuacji bramkarskiej. Będą to głównie krótkie odcinki, w których wyrażę swoją opinię i z każdym z Was z chęcią podyskutuję na te tematy w komentarzach. Pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę i subskrypcji i przechodzimy do odcinka. Graham Potter, obecny menedżer Chelsea. Gdy został zatrudniony w miejsce Tuchela, byłem bardzo zły. I tak jakby nie zrozumcie mnie źle, uważam, że Tuchel i tak by został zwolniony, tylko uważałem, że później, nie? Przed okienkiem zimowym lub pod koniec sezonu 2022-2023. A tu przychodzi Todd Boehly, robi całe okienko pod Tuchela i go zwalnia tuż po jego zamknięciu. I w jego miejsce bierze niedoświadczonego Pottera. I do tego psuje moje przewidywania, jakoby Steven Gerrard miał być pierwszym menedżerem, który zostanie zwolniony. Dzięki, Boehly. Anyway, wracając do Pottera, nie znam żadnego fana Chelsea, który uważałby, że będzie się nadawał. Podkreślając słowo uważał, bo mówię o pierwszym tygodniu od zatrudnienia Grahama na stanowisko menedżera. Przychodzi gościu z Brighton, co prawda po dobrym starcie sezonu, ale z Brighton. Niedoświadczony nigdy z trenowaniem dużej europejskiej drużyny. I tak jakby, nie zrozumcie mnie źle, Brighton to dobra drużyna, ale to duży przeskok ze średniaka Prem do drużyny, która parę lat temu wygrała Champions League. Nagle z zadania po prostu bycia w górnej części tabeli dostaje zadanie dojścia do finału Champions League i do top 4 w Prem. Można było się spodziewać, że nie da rady. A czy nie dał rady? Oczywiście, że nie dał. Jesteśmy obecnie na 10. miejscu w Premier League. Ale pytanie brzmi, czy dajemy mu szansę? W końcu ma poparcie szatni i szatnia wierzy w jego projekt. Może po prostu potrzebuje czasu. Po zamknięciu zimowego okienka niektórzy ludzie mówili, że Potter da radę. Po prostu to długoterminowy projekt.
I możliwe, że taki projekt to jest, ale czy mamy wystarczającą cierpliwość, czy to się opłaci mu dać czas? Niektórzy fani Chelsea mówią, że to nowy Arteta, że Arsenal pod Artetą radził sobie na początku fatalnie. I kolejne ale, no właśnie. Czy Potter umie tak oczarować tą szatnię? Sądzę, że nie. Jego charakter nie jest takim jak Artety. Graham nie jest osobą, która da sobie radę udźwignąć szatnię z takimi nazwiskami. Jego projekt w niektórych momentach wydał się ciekawy, ale wyniki Chelsea prowadzonej przez niego są, umówmy się, fatalne i to tak serio fatalne. Dlatego sądzę, że czas na zmianę. I do tych, co powiedzą, że wyniki to nie wszystko i się nie liczą. Tak, wyniki to nie wszystko, ale się liczą i to bardzo i nie można ich ignorować. Więc kogo bym widział na jego miejscu? Jest parę opcji obecnie na to stanowisko. Są plotki o powrocie Tuchela, ale no nie widzę tego. O ile bardzo jestem ciągle zły o jego zwolnienie wtedy, to nie chcę go tutaj z powrotem. Sądzę, że było, minęło, super było, ale nie wracajmy do tego. Poza tym jest pokłócony z Toddem, więc małe są szanse na jego powrót. Są plotki o Pochettino, ale racja, to jest Pochettino. Ja tak grzeczniutko podziękuję za Pochettino. Zatem kogo ja bym tu widział? Odpowiedź to parapam, Luis Enrique. Mam to uzasadnić. To po prostu jeden z moich ulubionych menedżerów. Dobra, ale nie jest jednym z moich ulubionych menedżerów bez powodu. Umie zarządzać szatnią, co pokazał w Hiszpanii, zarówno w reprezentacji, jak i w Barcelonie, chociaż w tym drugim to może nie zawsze. Mecze jego drużyny ogląda się przyjemnie dla oka. Styl gry nie jest nadmiernie defensywny i umie postawić na swoim, co pokazał właśnie w reprezentacji Hiszpanii. To właśnie tam według mnie rozwinął się najbardziej menedżersko. Był to ważny pobyt zarówno dla niego, jak i dla reprezentacji, bo to właśnie Luis przekształcił tą reprezentację ze starej kadry, po której odejściu wszystko miało się sypać, w ponownie obiecującą reprezentację, która ma potencjał stać się hegemonem Europy w najbliższych paru latach, a niektórzy by powiedzieli, że już nim jest. I dzięki swojemu charakterowi to on zarządzał tą szatnią i nie było piłkarza, który niepodważalnie byłby w reprezentacji i w pierwszym składzie.
A jaki byłby plan po jego przyjściu do Chelsea? Otóż długoterminowy projekt. Ale Oskar, przecież Potter też miał mieć długoterminowy projekt, a go odrzuciłeś. Tak, odrzuciłem go, bo nie ma charakteru, który by poradził sobie z tą szatnią. A długoterminowy projekt to jedyne wyjście dla tej drużyny, jeśli by chciała wrócić na szczyt Anglii. Jak ten projekt miałby wyglądać? Uważam, że letnie okienko transferowe, to najbliższe, mogłoby być ostatnim ze ściąganiem dużych i drogich nazwisk. Wydalibyśmy dużo pieniędzy, ale sensownie, nie to co widzieliśmy w zimowym okienku. Transfery szerzej omówię w najbliższych odcinkach, więc nie zapomnij o zostawieniu subskrypcji, by Cię nic nie ominęło. Następnie, po tym letnim okienku, przyszłe by były z mało wydawanymi pieniędzmi, lecz rozsądnie wydanymi, tak jak to robił Arsenal. Nie drogo, a mądrze. Przez następne 3-4 sezony pieniądze by nie były wydawane na lewo i prawo, tylko ściągane młode talenty za małe pieniądze. Równocześnie Luiz by oczyścił szatnię, pozbył się niepotrzebnych elementów lub je wymienił. W następnym sezonie, gdyby przyszedł Luiz, nie byłoby walki o mistrzostwo czy top 4, byłaby walka o miejsca dające Europa League lub Conference League. A nawet jakby się nie udało tego osiągnąć, to i tak nic nie szkodzi, bo projekt byłby długoterminowy. I to właśnie po 3 lub 4 sezonach byśmy zawalczyli o mistrzostwo Anglii. Wielu fanom Chelsea może się to nie spodobać, ale według mnie to jedyna droga, w którą moglibyśmy pójść. Powolna przebudowa klubu. I mógłby zrobić to, co zrobił w Hiszpanii. Wymienić sypiącą się drużynę ze starą kadrą na najbardziej obiecującą drużynę w Anglii. Co się kłóci trochę z transferami, które widziałbym w lato, ale właśnie te letnie okienko mogłoby być ostatnim z takimi transferami na parę dobrych lat. Zresztą o transferach w następnych odcinkach. I jeszcze jedno. Dla tych, co bronią Grahama i ich argumentem będzie mecz z Leeds United, moim argumentem przeciwko będzie mecz z Southampton i to tyle, ile mam na ten temat do powiedzenia. I to na tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że Wam się spodobał. Zostawicie łapkę w górę i podzielicie się w komentarzu z Waszymi przemyśleniami. See ya!